Siemanko, z tej strony Kacper 1213, bo to teraz jest nowa nazwa u mnie na YouTubie. Zapraszam też do naszego klubu z Karolem. Nazywa się dwóch youtuberów. Dwóch youtuberów. Można dołączyć tylko ktoś, kto ma 1000 pucharków, to jest otwarty na razie. Ale za niedługo chyba będzie na zaproszenie, ale nie wiem do końca. Tu się jeszcze okaże. A my sobie zmienimy brawlera jakiegoś. Jakiego brawlera będziemy chcieli? Bullem? Nie, Szelką sobie zagram. To będzie ryzykowne, mam 20 rangę na Szelce, ale tak rangi nie spadają, to mogę sobie grać w nieskończoność. Dobra. No nie! Ten Rico będzie tak na mnie ładował. Dobra. Musimy ich potem Bibi. Nie, bo ona ma więcej życia i ma dwa cubesy nawet. No Rico mnie denerwuje. A, to chyba nie jest ten Rico. Ale... Oh no, ten Rico. Dobra. O, tam jest Mortis. Dobra, załatwiłem Leona. Przepraszam, że tak się nie odzywam, ale po prostu skupienie jest nad grą. Mam nadzieję, że tu przyjdzie... Ach, jaki fart miała. Nie, to jest po prostu fart. Mamy socek, ale nie wiem, czy już nie pójdę po tego socka. Nie, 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 nie idź tu, El Primo. Nie idź nawet, nie waż się. Nie waż się tu, El Primo, iść. Nie, nie waż się nawet. Nie, nie wiem, czy nie jestem RIP. Nie jestem jeszcze. To fajnie, że nie jestem RIP. Bo czasami w takich sytuacjach jestem. Nie posłucham może. Tu jest Bibka. Pyk, pyk. A, Bibka ucieka. No nie.
Dobra, wygraliśmy. Przepraszam, że się nie odzywałem, ale skupienie było. Naprawdę było wielkie skupienie, żebym to wygrał. Otworzymy sobie skrzyneczkę, tak szybko. Monety, punkty do Franka, punkty do Bula. Chcę właśnie za niedługo ulepszyć tego Bula na moc 8. No bo jest moc na powerze 8. Może teraz sobie zagramy Rose'ą? Dobra, Rose'ą sobie zagramy. A, bo jest nowa mapa. Jaka jest? Ta jest mapa. Ok. Jest nowa mapa, to super. To super nawet. Bo będziemy mogli teraz robić super zaskoczenie. Tylko nie wiem, czy będziemy robić jakieś super zaskoczenie. Nie bym chciał to wygrać tą Rose'ą. Tylko nie wiem, czy się uda. Bo czasami się nie udaje wygrać, jak to jest w Brawl Stars. Dobra, o nie, Mortis. Dobra, pójdę sobie jeszcze po te power cubesy na środku. Mam jeszcze te. O Jezus, ile ja będę miał. O Jezus Maria, będę miał chyba 7. O nie, nie 7, nie, nie. Muszę się tu kampić. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Nie, czemu ja się nie mogę ruszać? Ale szaniłem. O Jezu, przepraszam was za to, widzowie. Szaniłem. Szaniłem. Skończymy ten odcinek raczej, bo już mi się nie chce nagrywać, a jest bardzo późno w nocy. To subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!